Turbogalop, tom trzeci, wydawnictwa Egmont. Jest to pełna humoru seria dla miłośników koni, ale nie tylko, bo również dla miłośników dobrego humoru w komiksach. W stadninie pani Moniki bardzo dużo się dzieje. Jej syn Romeo pragnie zostać najlepszym jeźdźcem, otaczać się najlepszymi końmi, ale nie tylko on uczy się i doskonali jazdę konną, bo poznamy tutaj również innych bywalców stadniny. Komiks złożony jest z krótkich, pojedynczych historyjek. Tutaj na górze mamy oznaczenia każdej następnej. Są to jednostronicowe opowiadania. Akcja ich oczywiście dzieje się wśród koni, głównie w stadninie. Bardzo dużo humoru tutaj znajdziemy. Jeśli lubicie się śmiać przy lekturze, to jest to seria dla Was. Moja najstarsza córka, która uwielbia wszystko, co się tyczy koni, czytała tę serię już kilkukrotnie i za każdym razem, gdy wychodzi nowy tom, czyta wszystkie od początku, zaśmiewając się przy tym niesamowicie. Grafika jest bardzo dynamiczna, widać na ilustracjach emocje bohaterów i ruch, którego tutaj nie brakuje. Nie jest to bez wątpienia statyczna historia. Bardzo dużo się tutaj dzieje i tak jak już mówiłam, humoru nie brakuje. Turbogalop, idealna seria dla miłośników koni i wszystkich, którzy lubią komiksy z humorem. Zapraszam Was również na recenzję komiksu na blog. W opisie do filmu jest link.